Przepraszam, bo ja tu filmuję. Wchodzimy do restauracji chińskiej. Pomorska Telewizja Narodowa. Jesteśmy w restauracji chińskiej na ulicy... Na jakiej ulicy jesteśmy? Przepraszam, zapytam się właścicielki, na jakiej ulicy. Przepraszam bardzo. To jest chińska restauracja. A tutaj widać, Chińczycy są w kuchni. A jaka to jest ulica tutaj?
Powstańców Warszawskich.
A ja numer?
15.
15. Aha, to szefowa powiedziała. I tutaj mamy te chińskie te ozdoby i ornamenta. A tutaj jest pan Zbyszek. Bo pan wyjeżdża dzisiaj, panie Zbyszku, do...
Do Włoszech.
Pan nasz Zbyszek maratończyk, ja już z nim kilka razy wywiady robiłem, bo pan we Włoszech co tam będzie robił?
Półmaraton będę biegał.
W jakiej miejscowości to będzie?
Florencja.
Florencja. I tam pan będzie biegał?
Tak. Tak.
I co, pan ma zamiar przywieźć medal?
Tak, tak.
Ale jaki kolor medalu?
Za udział medal zdobędę.
Ale za udział na pewno, ale...
I ja się cieszę z tego powodu, że z tego specyficznego kraju wyjeżdżam.
Z Polski pan wyjeżdża, bo pan ma barwy biało-czerwone, widzę.
No tak.
Tak, a pani tu jest opiekunką pana Zbyszka, pani go przywiozła skąd?
Z Pucka.
Z Pucka. I teraz dzisiaj zjecie tu obiad i lecicie na samolot, tak? Znaczy jedziecie na samolot i potem lecicie samolotem z Rębiechowa.
Tak, tak. Tak, tak.
Aha.
Ten z lotniska Lecha Wałęsy.
No właśnie, tak to się nazywa.
No tak.
No dobrze, pan już pierwszy raz, czy pan już tam startował, panie Zbyszku?
No ja już tam kolejny raz startuję dzięki ludziom dobrej woli.
No i jak to się podoba? Czyli kto panu pomaga w tych startach? Żeby pan miał za co pojechać?
Znaczy no, trzeba pieniążki uzbierać, sponsorów dzwonić, ale to tak, ale zdarza się również tak, że firmy obiecują i nie dotrzymują słowa po prostu.
No bo taki wyjazd to kosztuje. Nie dają. No to tak się zdarza, wiadomo. O to sponsorzy są tacy kapryśni, znaczy.
No tak, tak można było powiedzieć.
Kapryśni. No ale trzeba podziękować tym, co panu pomogli w tym wyjeździe.
Tak, tak, no tak.
Może pan wymieni te firmy, które panu pomogły teraz.
No to są ludzie dobrej woli.
Ale może pan jakieś firmy wymieni, które...
Firmy, no to nie pamiętam, ale
Bo tutaj Amber widziałem hotel pana gościu za darmo.
Hotel Amber właśnie, Hotel Amber, no ludzie dobrej woli i osoby prywatne, tak.
Dzisiaj w Gdańsku. I osoby prywatne. Prywatne, które sponsorują pana ten wyjazd, bo to jest dość spory koszt to samolotem.
Tak, tak, wczoraj jeszcze też spotkanie miałem w Berlinie, tam w szkole podstawowej z młodzieżą właśnie, że tak, że mimo choroby w Werblinie koło Pucka.
A z dzieciakami się pan spotykał. Gdzie to było? Kopucka, aha. I dzieci też zadowolone ze spotkania z panem.
Tak. Tak, tak, no były tak, były wystawione puchary, medale.
Czyli opowiadał pan, jak pan startuje, co pan robi? No tak, trochę tego dorobku pan ma. No ja z panem robiłem też wywiad, proszę państwa, na przy Molo w Sopocie, bo pan tam też do puszki zbiera sponsorów pieniążki, tak? I darczyńcy się zdarzają, którzy panu pomagają w tych wyjazdach i na te zawody, bo pan ostatnio gdzie pan był? Na Pradze podobno pan był.
Ostatnio byłem w Czechach, w Gdyni biegałem, na Słowacji.
Tak. I też pan tam zdobywał te medale.
Tak, tutaj właśnie moja opiekunka Ewa Konkol opiekuje się mną właśnie.
O, może pani powie, na czym polega ta opieka?
No, na codziennym toalecie,
Aha.
pomóc ubrać, tak, popchać, podźwigać, tak, tak, tak.
Ubrać pana, ubiera pani i tak. A na zawodach pani też jest z panem? I co pani musi wtedy robić na tych zawodach?
Na trasie, no, opiekuję się nim, żeby się nic nie,
Czyli pani idzie też 20 km razem z panem musi pani iść te 20 km jako asystentka.
tak. Żeby się niemu nic nie stało i tak.
Aha, czyli pani ma też, jakby powiedzieć, te biegi trenuje razem z panem.
Tak, tak, tak.
Tak jak chciałem jeszcze dodać, w Gdyni właśnie teraz ten bieg był
Żeby nie było zakwasu.
Aha.
i organizator chce wprowadzić coś takiego, żebym na imprezie na 10-kilometrowym biegu był podwożony, ponieważ limit czasu na pokonanie był kiedyś 2 godziny, a teraz policja nie wyraża zgody,
A teraz zmniejszyli. Czyli pan musi co, na wózku jeździć?
robi problemy i zmniejszyli do godziny 40.
Czyli policja przeszkadza w zawodach.
Tak, policja, no, policja i, że tak powiem, no, mędy nasze.
Tak wygląda limit wam. <laughs> No dobrze, no jak pan tam chce, tak pan ich tam nazywa, ale generalnie no też policja jest potrzebna, proszę pana, żeby zabezpieczyła bezpieczeństwo tej imprezie, bo proszę pana mogłyby pan samochody rozjeżdżać tych zawodników, więc muszą wam zabezpieczać trasę.
Żeby pomagać, No tak, ale trasa była zamknięta i nigdy nie było z tym problemu, a teraz...
Ja rozumiem, oni po prostu chcą sobie skrócić czas pracy, no o to chodzi. Dobra, dziękuję panu bardzo i życzymy powodzenia, panie Zbyszku.
Dziękuję.
Panie Zbyszku, ja powiem tak, ja życzę panu powodzenia, panie Zbyszku, i wszystkiego najlepszego, proszę pana, bo no nieraz już pan do mnie, do fundacji zawitał z medalami i życzę tym razem, żeby pan z medalem wrócił.
Dziękuję. No tak. No tak, tak. No tak, tak, dziękuję.
Dziękuję. O.